Lubicie, gdy wasze produkty codziennego użytku wyglądają bardzo ciekawie i większość osób zwraca na nie uwagę, chociaż stoją gdzieś w kącie? Jeżeli tak, to mam dzisiaj dla was odkurzacz, który fenomenalnie wygląda, fenomenalnie sprząta, a stworzył go Electrolux. Firma Electrolux oferuje nam odkurzacz New UltraOne, który zapewnia komfort i wygodę. Materiały, które zostały użyte do stworzenia tego odkurzacza, są najwyższej jakości, a design sprawia, że ciężko oderwać od niego wzrok. Ultra One jest wyposażony w technologie, które zapewniają skuteczne zbieranie kurzu z równoczesnym użyciem ergonomicznych ssawek. Hałas, który wytwarza podczas działania na najwyższych obrotach, to jedynie sześćdziesiąt pięć decybeli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W zestawie otrzymujemy odkurzacz, wąż, rurę teleskopową, główną końcówkę, końcówkę ergonomiczną oraz drugi worek. W produkcie jest schowana również mała końcówka trzy w jednym, która zapewnia nam skuteczne odkurzanie ciężko dostępnych miejsc. Worki na kurz od Electroluxa posiadają pięć litrów pojemności. Zasięg działania to aż dwanaście metrów. Cześć, ja jestem Patryk i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym odkurzaczu, bo korzystanie z tego odkurzacza to jest sama przyjemność. Zacznijmy od tego, że producent od razu daje nam dwa worki. Jeden jest zamontowany w odkurzaczu, a drugi dodatkowo dostajemy w zestawie. Kolejną rzeczą, która rzuca się w oczy od razu, jest po prostu kosmiczny. To jest odkurzacz, na który musicie zwrócić uwagę. Gdyby wystawić większość odkurzaczy obok siebie na półce w jakimś sklepie, to z pewnością zwrócicie uwagę właśnie na ten model od Electroluxa. Posiada on pięć poziomów ssania. Gdy starałem się wypróbować każdy z nich, to co mnie zaskoczyło, to fakt, jak cichy jest. Ponieważ pomimo zwiększania mocy, hałas, który wytwarzał, nie był wcale większy. To jest rzecz, na którą wiele osób zwraca uwagę, żeby odkurzacz był cichy. Jeżeli szukacie cichego odkurzacza, to ten z pewnością taki jest. Wracając do worków, bo niektórzy lubią narzekać, że problem polega na tym, że worek jest pełny i trzeba ręką sprawdzać, czy on, ten odkurzacz, odpowiednio ssa. Może już nie ssa, bo już nie ma po prostu gdzie tego mieścić. No właśnie, nie martwcie się. Mamy tutaj mini wyświetlacz, który Was poinformuje, że worek jest pełny i należy go wymienić. Skoro jesteśmy już przy tym temacie, to warto dodać, że worki posiadają pięć litrów pojemności. Na fakt, że ten odkurzacz jest cichy, ma wpływ również to, jak on się porusza. Kółka zostały wyposażone w gumowe obwódki, które sprawiają, że ich jazda po parkiecie, płytkach, panelach nie wydaje żadnych dźwięków. Czasami bywa tak, że odkurzacz jest taki bardzo plastikowy i wydaje nam się, że co chwilę się tłucze, że obije nam ściany. W jego przypadku nie ma mowy o takiej sytuacji. To jest produkt zaprojektowany od A do Z, tak jak firma tego chciała. To widać. Materiały, z których jest wykonany, naprawdę są warte swojej ceny. Od razu czujemy, że to jest naprawdę produkt z wyższej półki. Myślę, że warto zwrócić uwagę. Myślę, że warto się zastanowić, czy czasami nie lepiej kupić właśnie odkurzacz z nieco wyższej półki, ale taki, który zapewni nam mnóstwo komfortu podczas czyszczenia, sprzątania naszego domu. Jeżeli chodzi o zasięg kabla tego odkurzacza, jest to aż dwanaście metrów. Myślę, że jest to wystarczająca długość, żeby całe mieszkanie, jedno piętro sobie po prostu odkurzyć. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem odkurzacza od firmy Electrolux, w opisie tego odcinka znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja już Wam dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.